Omlet, elo, elo. Na gorącej płycie wlewane są jajka. Te dziurki trzeba pozaklejać. I szpachelkami się pracuje na dużej płycie. Tu są dodatki, ale ja wybrałem sobie tylko pomidory, bo tam nie za dużo można jeść wszystkiego. I to się zaraz zawija i zobaczycie. A na bocznej patelni się robi oczywiście placki. I teraz się to przekłada i już jest zakończone. Zaraz będzie jako dodatek na talerzu. Pamiętajcie, że trzeba się dobrze odżywiać na wyjeździe, bo jest to zdrowe. I wspaniał! <laughs> Thank you. Appetit. Thank you. Thank you. I tak to już jest i teraz się już je. Dzięki, siema!